Siemaneczko, z tej strony Daniel. Jest to mój nowy kanał. Chcę go rozkręcić jakoś, nie jak mój poprzedni, który był taki, bo był. Bo chciałem i nie wiem, bo nudziło mi się, o tak powiem. Ale teraz chcę tak zrobić już go bardziej poważnie, ten nowy kanał, i mam do was pytanie, jakie byście chcieli widzieć tu chętnie filmiki, bo ja bym mógł nagrywać z hardcora USKKF-a, z tego serwera Minebook, to tam PvP tam jest, ale to są wszystkie premium, albo Skyblocka, tam to bez premium. Co byście chcieli, wybierzcie sobie jakieś tam opcje, obojętnie jakie. No i postaram się to zrealizować. No i to tylko to w tym filmiku chciałem wam powiedzieć. No i filmiki będą się pojawiały tak co tydzień, co 2 tygodnie mam szkołę, a nie idzie mi tak za dobrze. Chociaż to jest początek roku, ale trzeba się uczyć, bo w pierwszej mi słabo poszło. No i dobra, to by było na tyle, więc na razie trzymajcie się, cześć.